Cześć widzowie, dzisiaj nagrywamy nową Ikeę raz z moimi przyjacielami dwoma. Znacie Wot, Woat. No wiecie, dobra, teraz musimy ich poszukać.
A ja jestem Wojtik.
Widzicie, Wojtix mówi. Musimy teraz ich poszukać. Szukamy ich. Kurde, gdzie oni mogą być?
Jeden uciekł.
Gdzie uciekł? Aha, uciekł gdzieś.
Kogo znalazłem? Znalazłem kitę coś.
Gwizdnijcie, proszę.
Okej.
I zobaczcie, gdzie jestem. <gasps> Widzę was! Dobra, Wojtek, nie ruszaj się, biegnę w twoją stronę.
A ja ciebie nie znalazłem.
No ja cię widzę. Biegnę w twoją stronę, to się nie ruszaj.
Po co powiedziałeś moje imię teraz? Chwilę powiedziałeś moje imię.
No ale...
Artur!
No jak ja nazywam się Artur, a ty się nazywasz Wojtek, a...
O ty nie, wyłączaj nagrywanie!
Nie.
Wyłączaj to!
Nie.
Dobra, etam.
No biegniemy, nie dyskutujemy się.
Popsuł nagrywanie i tyle.
Nie.
Tego
Gdzie jesteście?
To będzie No, ja was szukam!
Bagnardzie.
Wojtek, weź jeszcze raz gwizdnij, bo nie wiem. Dobra, nie ruszaj się, bo cię widzę. Widzę twój nick.
Ja idę, ja biorę maczkę.
Nick się coraz bliżej. Adaś jest daleko ode mnie.
A ty też gwizdnij.
Adaś jest... A jak się gwizdże?
Masz te. Chyba.
Nie wiem, jak się gwizdże.
Aha. Zobacz go.
Dobra, robię to. Salto w tył.
Dobra, nie ruszajcie się!
Robię salto w tył.
Nie ruszajcie się, jak ja was...
Ja robię salto w tył.
Nie rób.
I sobie maczkę. Coca-Colę wezmę jeszcze na...
Ale nie wygłupiajcie się, po prostu szukamy.
Ja już szukam na miejsca na bazę.
Znowu raz gwizdnij, bo ja nie wiem, czy wy gdzieś poszliście, zmieniliście kierunek.
O kurde, znalazłem typa.
Dobra, lecę!
Ja widzę, Wojtek.
Wojtek.
A znalazłem Adama, wiem gdzie jest Adaś.
Ja też, po mojej prawej stronie jest tam gdzieś.
Czekaj, a może być... Obok ciebie.
<gasps> Wojtix!
O, znalazłem siebie i
Wojtix! Do tyłu spójrz! Wojtix!
No widzę, patrz.
Ej, gwizdnijcie!
Wojtix! Dawajcie!
Gwizdnij! Ktoś gwizdnie!
Zginąłem. Ja już tam buduję bazę.
Widzę cię, jesteś na przodzie u mnie.
Znalazłem miejsce na bazę.
Dobra, pod E, jak ja pamiętam, to mogę brać rzeczy.
To jest ten pokój. Idealny.
Ej, kto ma kebaba? Ej, gwizdajcie!
Dobra, gdzie jest Wojtek?
No gwizdajcie!
Wojtek, weź Widzę cię, Adaś! Nie musisz gwizdać!
Widzę!
Dzień dobry. Dobra, budujemy tutaj, gdzie jest ta kuchnia? Gdzie jest ta kuchnia? To tutaj. Tak!
Nie, tu!
Tutaj!
A będziemy dużo jedzenia będziemy mieć.
Ja bułkę znalazłem.
Dobra, tutaj. I nie marnujemy na razie jedzenia.
Oła!
Jak ja kupiłem 20 maków. Całą kuchnię Pierwszy kawałek. Gdzie ty, Artur, jesteś?
No jesteśmy tutaj, no budujemy przecież w kuchni, no nie możemy. Dobra, Adaś, weź.
Ja jestem w kuchni, tylko nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja, ale ty w drugiej kuchni jesteś.
A!
My jesteśmy tam, gdzie wtedy się Adasia spotkaliśmy.
Ale ta kuchnia chyba...
Tam, gdzie Adasia spotkaliśmy.
Ta kuchnia jest beznadziejna.
Dawajcie.
Jak ta kuchnia jest beznadziejna?
Olu, ale ładnie postawiłem.
Czekaj, przestawię klocka.
Dawajcie, mówimy tylko swoje imiona, nie mówimy ten, bo tak się widzowie później będą dowiedzieli.
Na milion, jak wiecie, milion lajków na jednym filmie, tak, to powiem, jak się nazywa.
I subskrypcji. Nie milion. A ja już powiedziałem, jak się nazywasz.
Ja już nie będę wiedział, jak się nazywa.
Ciekawe. A ty, jak coś, to Artur jest
Dobra, chwila, jak wbijecie 5000 łapy w górę po tym odcinkiem, to nagramy drugi odcinek z
Ja mnie...
A jak wiecie 10 tysięcy,
3008.
jak wiecie 10 tysięcy, gramy Stumble Guys.
No.
Tak!
No. No.
Bo mam pięść, tarczę.
Stumble Guys. Nie mów im, oni mają się dowiedzieć. Później. No.
Jasne, cholera.
Ja się nie ruszam.
Ciepło, ciepło.
To jest Black Flag!
Co ty robisz, jaki biegną? Ty debilu!
Panie.
Ty debilu! Dobra, biegniemy, uciekamy, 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 uciekamy. Bierzcie przycisk, klikajcie, uciekajcie prędzej.
Uff, panie!
Ej, ja cheatuję, ja cheatuję.
Gonią mnie!
Haki włączam.
Nie gonią! Ja umrę, ja umrę.
Ja nagrywałam z Arturem i włączyłem haki, teraz też włączam haki.
O nie, o nie, jak umrę, ja umrę, ja zginę, ja zginę. I dead.
O, ktoś
Artur.
Umarłem pierwszy raz.
Jestem w kogoś bazie, która jest mocno rozbudowana.
Prędzej mojej. Dobra, reset robimy, teleportujemy się. Dobra, gdzie jesteście?
O kurde, on ma kuchnię! On ma cały zbudowany dom.
Czemu tu jest pokazane?
Matko, tu jest ten brachol!
Ten wielki?
Tak.
Czemu jestem w Squid Game?
Nie wiem.
Tak powinno być, jestem w Squid Game. Nie no, biegam.
Matko, brachu tu wszedł!
Co?
Jestem na dachu, weźcie zagwiznijcie.
Aha, myślałem, że brachu weszedł.
No weźcie zagwiznijcie.
Jestem w małej bazie, poczekajcie.
Nie widzę was.
Jestem w małej bazie!
Ale wy daleko! Znowu tak.
Ja jestem w jakiejś małej bazie opuszczonej.
Adaś jest jeszcze dalej od ciebie, Wojtek.
A, to chodź do mnie, bo ja zbudowałem jakąś... Ktoś tutaj miał tajną bazę, a ja zbudowałem tego kogoś.
Ja biegam.
Dobra, ja biorę jedzenie jak coś.
Ja mam telewizor!
A ja mam jedzenie, Artur.
Ja biegam po tym. Ja biegam po tym dużym czymś.
Ej, Artur! Artur, mam cheatować? Nie, ja cheatuję.
Nie, nie cheatuj. My takie...
Dobra, cheatuję.
Nie. Wojtek, weź jeszcze raz zagwiź.
Gebo.
Poczekaj, bo się zgubiłem.
Druga śmierć.
No weź zagwiź, bo ja nie wiem, czy w dobrą stronę idę.
Ja nie wtedy tyle.
Aha, ban.
O, ty, Wojtek, zmieniłeś znowu kierunek. Ty kierunek.
Czemu ja...
Ktoś po mnie chodzi!
Ty kierunek zmieniłeś.
Czemu mam ban and
Nie, jestem w tym samym miejscu, ale ktoś potem...
Nie.
Dobra, mam ban and sting. Co to jest? Nie mogę się ruszać. Ej, zabije mnie! Ej, zabije mnie!
Ktoś po mnie chodzi!
No pomóż!
Ale ty, Adaś, jesteś za daleko!
Jak ktoś po mnie chodzi!
Dobra, cześć. Dobra, będę mieć milion śmierci dzisiaj.
Proszę do mnie nie podchodzić, jest osoba ode mnie o 2 metry.
3 razy umarłem, Artur.
Jest obok mnie.
No, Artur, weź, naprawdę.
Skąd tu się wzięło okno jakieś?
Dobra, antywirus trzeba.
O Boże, chłopaki!
To jest najgorszy odcinek.
Umarłeś!
Wojtek, dzień dobry!
Gdzie jesteś?
Antywirus. Ej, antywirus.
Gdzie jesteś?
Tutaj. Kurde, zablokowałem. O, dzień dobry.
A tu jest okno!
Aha!
Pizza! Ale ona... Ej, nie, to nie.
Tu jest wejście! Nie ma. Tu też jest okno!
A tu...
<laughs>
To jest opuszczona baza, jak co. No. Jak chcesz?
Ja już chyba dzwonię na policję.
Może wracaj do mnie.
A! Wojtek! Wojtek!
Zamknąłem okno!
Otwórz! Otwórz! Otwórz!
Zamknij to!
Zamykam, dobra.
Dobra, umarliście?
O kurde, prawie umarliśmy, Wojtek. O, jedzenie, potrzebuję apteczki.
Ja mam jedzenie!
Już tu jest jedzenie.
Ja mam burgierki.
Nie da się tu wejść?
Ja mam jeszcze burgierki, a tu... Pizza! Znaczy...
Czekajcie,
Coca-Colka!
Da się tam wyjść? No nie da się, oczywiście. O.
Ej, pizzę mam! A tu mam pizzę.
Jestem w terenie.
Ej, full mam! Full, pomóżcie!
O nie, ktoś tu jest.
Ej, weźcie. Ej, dostaniecie milion złotych, jak pomożecie.
Nie możemy, bo nie wiemy, gdzie jesteś.
Nawet nie wiem.
Dobra. Logam!
Nie wychodź!
Lognęłem!
Ale poczekaj, Wojtek, co się stresujesz?
A tu lognęłem.
Co?
Dysiu.
Lognęłem! Ej, mam itemy?
Siema kartofel!
Czy mam?
Jak twój odcinek w pracy? Otwieraj!
Co się stało?
Wojtek!
Zamordowano mnie na śmierć!
Ja uciekam z tej bazy.
Jak za mną?
O kurde, tu małe znaleźć.
Ej, ja gram z Gosią, którą ma top 1 miejsce.
Zamordowano mnie.
Dobra, zagwizdnijcie jeszcze raz. To pójdę w to Adasia. O, dobra, Adaś jest tam, gdzie nie szłem.
Mam tajną bazę jakąś.
Ja też.
Ej, a Czekaj, Adam!
Ej! Artur!
O siema, to my tu byliśmy!
Chodź, chodź, tu! Siema, co ty?
Siema, Adam!
Wstawaj tu.
My się od dawna nie widzieliśmy. Dobra, musimy wyłączyć.
Apteczka, dawaj mi apteczkę.
Tu Się w niebezpieczeństwie przez was.
Ja wszystko jem, Artur.
Dobra, Adaś, odsuń się.
Zamknij to mu.
Patrz, to będzie nasza obronna tarcza. Patrz, tu jest DB Man! Patrz, tu jest DB Man! Dobra, Adaś, chodź, idziemy na wyprawę.
Ej, jak tu, żeby respiłem się?
Nie da się. Chodź, chodź, Adaś, ja spierdalam.
Dało się. No chodź, Artur.
Ja uciekam, bo to jest słaba kryjówka. Ej, Adaś, dawaj tam na górę się spinamy, dawaj.
Dobra. Tylko czekaj, bo ty tak...
Gdzie wy jesteście?
Adaś, weź zagwizdź.
A zagwiźdź, chłop. Jasne, 5 kilometrów.
5 kilometrów stąd.
Może coś przyniosę dla was.
No to przynieś, potrzebujemy.
Nie, bo ja mam jedzenie.
Apteczka.
Ej, został bana chyba.
My nie mamy, Adaś, jedzenia. Ty?
No, nie mogę wejść z tego miejsca. O, teraz mogę.
Ej, ktoś tutaj też, bo ktoś miał wasz pomysł, ale spadł z wysokości.
Stary, Artur.
Zagwiźdź jeszcze raz.
Adaś, weź jeszcze raz.
Zgubiłem was. A tam jest.
Dobra, zgubił nas.
Oż, Artur, spadłem i mam ten.
Lecę. Adam, jak ty daleko jesteś?
Ja jestem 5 kilometrów stąd.
Matko, ja to pierwszy raz gram.
Czy wy jesteście przy takich półkach?
Nie, grałaś na kompie.
Matko święta, ktoś tam tak wysoko się zbudował, że ja nie wiem co. Matko, to stary jest!
O kurde, a ja jestem
Jakiś stary...
To stary jest, Adam, to twój stary.
opuszczony. Cześć widzowie, ja tu jestem bardzo.
O, dzień dobry, Wojtek.
Widzę Wojtek!
Wojtek tu stary jest.
Czy wy? A to ty zostałeś w tej opuszczonej starej bazie, którą umarliśmy razem?
Nie!
To ja tam...
Nie, patrz, my tu budujemy jeszcze wyżej, Adaś, patrz, patrz, jeszcze tutaj. <laughs>
Usłyszałem tylko oś!
Chłopaki, ale wy śmieszni jesteście.
A czemu nie weźmiemy jakiegoś pokoiku nie zbudujemy?
Co robicie?
Powiedzcie widzom, kiedy będziecie nagrywać.
Tutaj zacznijmy już budować!
No Adam! Bo ej, powiedzcie chłopacy widzom, kiedy zaczniecie nagrywać na YouTube.
Za 80 lat.
Kiedyś na pewno. Weźmy już tutaj zacznijmy. Może tutaj zacznijmy już budować podkłady.
Nie, jeszcze wyżej musi być. Najwyżej musi być. Pamiętajcie, tutaj znowu musimy wszystkie. Ale dobra, chłopacy, robimy normalnie. Musimy jak najwyżej. Adam, wiem co ty chcesz zrobić. Aha, wiedziałem o tym. Myślisz, że ja taki słaby jestem?
Dobra, ja tu stoję.
Dobra, ale chłopacy, bierzcie rzeczy i budujemy tam na górę.
Co? On ukradł schody!
<laughs> Dobra, chłopacy!
No.
A ja tego filmu nie wrzucę. Ale chłopacy, powiedzcie widzom, kiedy zaczniecie nagrywać na YouTube. <laughs> No powiedzcie widzom, kiedy zaczniecie na YouTube
Nie wiem, za 2 lata.
Ja
nagrywać.
2 lata.
powiem kiedyś na pewno.
Za 2 lata.
Ale powiedzcie prawdziwą datę.
Kiedy Ronaldo wygrał Mistrzostwo Świata?
O!
O, to w tym roku będzie.
Ja prawie umarłem! Ja prawie umarłem!
A ten
Nie ma tutaj przejścia!
jesteś chamski.
Nie ma przejścia!
Czemu ty to zrobiłeś?
<laughs> No nie! Oła! Przecież masz zginąłem!
Tak!
Nie? Nie,
Dobra, widzę, dobra.
Nie no. Ej, kurde!
nie, nie.
Gdzie jesteście?
Jestem na tym wieżącym.
Nadal w tym miejscu, bo...
No weźcie gwizdnijcie, bo zapomniałem.
Jak ja gwizdam, ale jestem na jakimś wieżowcu twoim.
Artur.
Nie.
Możecie gwizdnąć.
Nie! Nie!
Możecie się nie drzeć.
Ej, ja umrę, ja umrę.
Zamorda! Ja już drugi raz go
Artur, ja umrę.
A to nie przeze mnie.
A, to Wojtek umrę.
Matko, Adam.
Ej, Wojtek chce, żeby każdy umarł, prawda?
O, jestem w naszym miejscu, jak chcieliście wiedzieć. Ej, wiecie, że ja się zrespawniłem obok naszej bazy?
O, a ty skaczesz po murach.
A wiecie, że ja was już nie lubię, bo ja drugiej strony będę teraz budował?
No właśnie widzę, że ty jesteś.
Ja was teraz nie lubię. Idę z drugiej strony budować.
Chciałem ci powiedzieć, że on mnie zamknął i nie mogę wyjść.
No i co z tego? Myślisz, że mnie to obchodzi?
On mnie zamknął!
A myślisz, że to mnie obchodzi?
On chce mnie zamknął.
Idź stąd.
Ja mam jedyny ratunek.
Gdzie masz jedyny ratunek? Mnie?
Tak! Patrz, co się dzieje! Ja jestem na krawędzi.
Ej, co? Czemu? Gdzie to? A to ty to zrobiłeś, że lewitują wszystkie bloki?
Tak, jestem hakerem.
A to, ej, a to powinno dostać bana, bo lewituje wszystkie bloki.
Nie! Tutaj spadłem. Nie lubię was.
A to ty
Ej, ja to zacząłem budować, to był mój pomysł, a tu jestem szefem.
O kurde, ja tu...
Nie. Ej, dawajcie, rozwalamy wszystko.
Tak, nie.
Nie, bo nie wejdziecie do mojej bazy.
Okej, czyli zabijam Artura.
<laughs>
<laughs>
Dobra, chodźcie, idziemy na wyprawę. Dawajcie, bierzemy jedną ulubioną rzecz i uciekamy.
Drabina.
Ja biorę pufę.
A ja potem sobie wezmę.
Ja drabinę.
A ja McDonald's.
I lecę, bo mi się...
Pizza! I hot dog.
Lecę, gdzie jesteście?
Kto chce kebabik?
Ja nie chcę.
Ja widzę, jak Artur...
Lecę z drabiną, będę mnie rzucał.
Czemu Artur idzie z pufą? Dobra, ja idę z kiblem.
<laughs> Adaś robi skibidi toilet.
Chwila, ja wezmę kartona.
Ej, będziemy chodzę nagrywać z kiblem.
Karton się przyda, nie?
Może twarz.
Będę mógł was rzucać.
Może...
Wiem, co wezmę. Wezmę lampę. Wezmę...
Ej, wiecie, że tu jest zepsuta ściana?
Wiem, bo mi się wszystko...
A możecie mi chociaż zagwiznąć?
Ja nie potrafię.
Nie, bo mam antywirusa.
Ja was zgubiłem naprawdę, zagwiznij, Adam.
Nie, ja nie wiem, gdzie ty jest.
O, tu jest.
O, ja zatkałem już dziurę.
Znalazłem Adam.
Artur, gdzie jesteś? Bo nie widzę.
Dzień dobry, przyniosłem lampę TV.
Dobra, chodźcie tam, tutaj, dobra?
No, a tu się budujemy. Tam się budujemy. Łapię.
Dobra.
Puść mnie! Puść mnie!
Dobra, nikogo tutaj nie ma. Widzicie? Nikogo tutaj nie ma. Dobra, możemy tutaj zbierać.
Chodźcie, przyprowadziłam wam siostry.
Jaką siostrę?
O Boże.
Dwie.
On nagrywa na YouTube! On teraz nagrywa na
Cześć.
Tak, on
YouTube!
To Artur, szufla z dziewczynami.
nagrywa na YouTube.
Wyłączaj ten, wyłączał kanał.
Nie mogę.
Nie czas na nagrywanie teraz!
<laughs> Sam chciałeś!
Artur, tylko zajmij się dziewczynkami też.
Przegrałeś.
Chodź tu.
Przegrałeś.
Nie. Nie przegrałem.
A co robicie? On nagrywa teraz na YouTube.
Nic.
<laughs> Co ty robisz?
Nie.
Artur, nie, chodź tu.
Ja z nim nagrywałem. To pójdź do neta.
Nagrywałeś, ale już cię nie ma. Już cię nie ma. Już cię nie ma.
Ja się rozłączyłem.
Chodź tu, idę ci zaczekać.
Nie macie. Nie macie.
Co wy robicie?
Nic.
On nagrywa na YouTube.
Nic, <laughs> nic. A coś tu typek włazi.
Pomóż mi. Ej, patrz, zginę.
Nie. To zgiń.
Nie!
<laughs>
A tu nagrywamy na YouTube.
Nie, ja uciekam, ja uciekam. Ja uciekam, Adam.
Pomóż mi, pomóż. Pomóż.
Co ty robisz?
Czemu tu nie ma Bellinghama na koszulce?
No bo ja nie lubię Bellinghama.
O.
No biegniemy.
Artur, uciekaj. Artur. Co? Co ty robisz?
Idę do
O, łóżko. Dobra.
Nie robicie żadnej bazy?
Nie robimy, bo Adaś, kurde, wszystko psuje.
Nie, ty wszystko psujesz.
Dobra, Adaś, chodź na samą górę.
Ej, dobra, robimy to.
Chodź, do góry.
Dawaj.
<laughs> Co, ale co ty robisz?
Dawaj, robimy takie schodki. Dawaj, robimy takie schodki. No! Dobra, umieram.
<laughs>
Oddychaj. Oddycham mnie. Wiem, że ja się...
Dead no! Adaś, papa!
Przez ciebie trollu jeden.
No nie jestem trolem!
Ej, pierwsza śmierć. Przez ciebie.
To Adaś, co przeze mnie? Jak ja tu się buduję na samą górę, buduję tylko przez dwa łóżka.
Nie, straciłem wszystkie itemy.
No, ta, jak w ogóle żadnych itemów nie miałeś.
Ja miałam 16.
Dobra, budujemy się jeszcze. Coś łóżko źle przyczepiłem.
Nie, bo ten kebab cały czas...
Jaki kebab?
A ty nie.
Adaś, co ty masz z tym kebabem?
Ty nie jesteś kebabem? Nie ty? <laughs>
Dobra, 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 dobra.
Dobra, ja też biorę...
Kurde, coś ja źle buduję.
Znowu biorę toilet, goni mnie.
Nie. O, Ada, bo twój stary biegnie. Nie! No i zleciałem. Gdzie oni są? Idę się z nimi rywalizować.
A ty...
Czemu najpierw ty?
O, pizza! Adaś, pizza! Hamburger.
On nagrywa na YouTube!
Tak! Trzeba go zgłosić, trzeba zbanować go na wszystkie gry.
Dobra, wiecie, że ja to na serio wrzucę. Dobra, Adaś, uciekam.
To wrzucisz.
Uciekliśmy z wyspy.
To ci...
Dobra, biję się z nim.
Ja mogę dostać bana teraz. A tu... Czy mogę dostać bana, please?
O!